I'm holding these keys in my womb, in my womb, in my womb.
Witaj. Mm. Witaj, siostro. Witaj, bracie. Witajcie, witajcie. Mm, dajcie mi znać, czy mnie widać, czy mnie słychać. E, dzisiaj o bardzo nietypowej porze. Podłączam się jeszcze tutaj, wskakuję też na Instagram. Dobrze, jestem na Instagramie też. Witajcie, witajcie, witajcie. Dzisiaj, <laughs> dzisiaj zawezwało mnie, zawezwało mnie, żebym się tutaj stawiła mimo bardzo nietypowej pory. Mm, więc jestem, jestem, jestem. Dostałam od Was pytanie. Pytanie, które jest no, też ważne dla mnie osobiście i pytanie, z którym spotykałam się miliony razy na swojej własnej ścieżce, tak? I, i więc stawiam się, żeby podzielić się z Wami moimi przemyśleniami. Pytanie, pytanie brzmi, mm, co, jak można się nie gubić na tej ścieżce? Jak się nie zgubić na ścieżce? Jak nie zboczyć ze ścieżki? Jak wybrać dobrą ścieżkę? Jak wybrać tą ścieżkę, która mnie zabierze wprost do miłości, wprost do Boga? Hmm. Wprost do idealnej relacji, której pragnę, tak? Wprost do mm, spełnionej pracy, której pragnę. Mhm. Otóż <laughs> mam poczucie, że na wiele sposobów to pytanie jest takim rodzajem rozpraszacza. Rozpraszacza, który sobie zadajemy, żeby nie skupić się na tym, co jest naprawdę ważne, tak? Osobiście mam poczucie, że ścieżka jest wszędzie. Ścieżka jest wszędzie, miłość jest wszędzie, dostęp do Boga, do boskości jest wszędzie. Dostęp do głębokich relacji jest wszędzie. Przede wszystkim dostęp do głębokiej relacji ze mną samą, ja ze sobą sama. Taki dostęp mam zawsze. Pytanie, czy korzystam z tego dostępu? Hej, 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 widzę, że, że się pojawiacie. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, właściwie dobry wieczór. Dajcie mi znać, czy mnie widać, czy mnie słychać. Mm, więc, czy można zbłądzić na tej ścieżce, tak? Jak nie błądzić na, na tej ścieżce, jak nie gubić drogi?
Mam poczucie, że droga jest wszędzie, że ścieżka jest wszędzie, widać i słychać. Hej Magdalena, dzięki, że jesteś, dobrze Cię widzieć. Mam poczucie, że droga jest wszędzie. Pytanie nie tkwi, moim zdaniem, w miejscu, czy ja jestem na właściwej drodze, tylko po latach, po latach zadawania sobie tego pytania doszłam do wniosku, że tak naprawdę pytanie brzmi, jak ja się stawiam do moich doświadczeń tu i teraz. Jak ja się świadczam, jak ja się stawiam do, mm, jak ja się stawiam do, do mojego życia tu i teraz, do pełni mojego życia tu i teraz. Czy ja jestem w otwartości? Czy ja jestem w otwartości na każde doświadczenie, które przynosi mi ta droga? Bo przecież tak naprawdę, jeżeli założymy, że droga jest wszędzie, że moja własna, unikalna ścieżka jest dokładnie tu i teraz i że cały wszechświat, cały wszechświat spotkał się właśnie tu i teraz, w dokładnie idealnym miejscu, żeby otworzyć mnie na miłość, żeby otworzyć mnie na Boga, na głębię relacji. To pytanie brzmi, jak ja jestem głębo-, jak głęboko jestem zaangażowana w moje obecne doświadczenie. Ono może nie być idealne, ono może nie być wymarzone. Pytanie, jak ja się w nie angażuję, jak ja się na nie otwieram, jak ja mu, jak bardzo jestem w stanie powiedzieć tak temu doświadczeniu i przyjąć to, co we mnie się dzieje pod wpływem tego doświadczenia, przyjąć w pełni to, czego ja się mogę nauczyć w tym doświadczeniu. Przyjąć w pełni, mm, przyjąć w pełni moje uczucia, które mi towarzyszą. Tak? Czyli tak naprawdę, naprawdę, tu gdzie jestem, na mojej drodze, na mojej ścieżce, mam głębokie poczucie, że droga jest wszędzie, miłość jest wszędzie. Każde doświadczenie jest potencjalną bramą do pogłębienia mojej relacji ze sobą, do pogłębienia miłości mojej ze mną, ale także do pogłębienia mojej miłości z całością istnienia, z drugim człowiekiem, z którym akurat być może jestem w relacji, z drzewem, z rośliną, z ziemią, z ogrodem. Czyli, czyli pytanie, pytanie, czy ja jestem na właściwej drodze, Na tą chwilę widzę to pytanie jako rozpraszacz, jako coś, co nam raczej zasłania dostęp do, do portalu, jakim jest doświadczenie obecne. Bo zamiast skupić się na doświadczeniu obecnym, to wchodzimy w głowę i w rozważania, a czy to na pewno jest odpowiedni partner? A może powinnam jednak zmienić partnera? Czy to jest na pewno idealny dom dla mnie? Może jednak powinnam się przeprowadzić? Czy ja może jednak powinnam mieszkać tu, a może powinnam mieszkać tam, a może powinnam zmienić pracę, a może nie powinnam zmienić pracy? Tak, to wszystko są ważne pytania. <laughs> To wszystko są ważne pytania, natomiast nie pozwólmy, nie pozwólmy, żeby te pytania nas zabrały od miejsca kluczowego, czyli od doświadczania w pełni tu i teraz i od zbierania klejnotów, klejnotów, jakie kryją się w tu i teraz. Od przechodzenia przez kolejne portale miłości, przez kolejne portale otwartości w tu i teraz. Czyli jeżeli, jeżeli jesteś w miejscu, w którym zastanawiasz się, czy to jest moja droga, czy na pewno się nie zgubiłam, a może zboczyłam z, ze swojej drogi, to zapraszam cię, żebyś zadała sobie inne pytanie, czy zadał sobie inne pytanie. Czy pytanie brzmi, czy ja w pełni się stawiam do tu i teraz? I co ja mogę zrobić, żeby się stawić w pełni w tu i teraz? Jak bardzo mogę się otworzyć na to doświadczenie? Tak? I, <laughs> i Magdalena pisze, dziś jest, ma, dziś jest majański dzień drogi, skąd wiedziałaś? Hmm, magia, magia. Dlatego, być może właśnie dlatego stawiłam się dzisiaj tak późno, po prostu czułam taki zew, żeby się tu stawić i, i, i porozmawiać z wami. I stawiłam się mimo późnej i zupełnie dla mnie nietypowej godziny do stawiania się. Więc a propos, a propos bycia na drodze, tak? Chciałabym jeszcze dodać, że gdy idziemy ścieżką, gdy kroczymy ścieżką kobiecą, tak? Kobiecą ścieżką nie idzie się sztywno. Nie idziemy sztywno, krok za krokiem, tylko kobiecą ścieżką idziemy balansując. O, strach, wstyd, o, miłość, a, a, odwaga, chcę więcej, jestem głodna, pragnę.
Miłość. Ojej, zostałam zraniona, zostałam zraniona, zostałam zraniona, boję się tego życia, boję się tego doświadczenia, zamykam się. Miłość. Tak? Czyli kobieca ścieżka jest swego rodzaju takim ruchem, do jakiego ja was zawsze zapraszam, tak? Żeby krążyć tymi biodrami, żeby poruszać się po spirali, żeby poruszać się po okręgu, tak? Takim ruchem, ach, poruszam się, tutaj mam pewne doświadczenie, wracam i pamiętam na nowo, że to też jest miłość, to też jest miłość. Znowu, znowu czegoś doświadczam, troszeczkę się wychylam na bok. Miłość, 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 to też jest miłość, to wychylanie się na boki i doświadczanie strachu, głodu, pożądania, przerażenia, rozpaczy. To wszystko są doświadczenia na ścieżce. To wszystko są portale do głębokiego kontaktu ze sobą. To wszystko są portale do mięknięcia. Agnieszka pisze, na kobiecej ścieżce poruszam się w miękkości, miękka. Tak, właśnie miękka, miękka, miękka. Płynną, po spirali, pozwalając sobie doświadczać, pamiętając, że, pe-, że, że kroczymy ścieżką po pełnie, kroczymy drogą po pełnie, a pełnia, pełnia to nie jest sztywność, tylko pełnia jest właśnie w tym ruchu, w tym balansowaniu, w tym pozwalaniu sobie, w tym otwieraniu się. Mhm. Agnieszka pisze, ale to trudne. Mm. Tak, to może być trudne, to, a właściwie to może być intensywne, to może być rozciągające nas, prawda? I to, i to jest właśnie ten portal, że ja się stawiam do tych miejsc, które są dla mnie niewygodne na tej drodze. Tak? W miejscach niewygody, tak naprawdę w miejscach niewygody wzrastamy bardzo intensywnie, tak? Tutaj, gdy jesteśmy wychylone albo w jedną stronę, albo w drugą i doświadczamy niewygody, dyskomfortu, bólu, rozpaczy, strachu, wstydu, to tam jest portal do wzrostu, do ekspansji. Tam mamy na, największe możliwości wzrostu, tak? Agnieszka pisze, ja poruszałam się do cukierni i przytyłam około <laughs> dziesięć kilo. Tak się poruszam, <laughs> ale nie palę. To Agnieszka, gratuluję, że nie palisz.
I zapraszam cię, żebyś przyjrzała się temu, temu poruszaniu się do cukierni. O czym jest ta droga do cukierni? Co, być może coś zajadasz, być może tęsknisz za słodyczą w życiu. Jak możesz sobie dać słodycz w życiu w inny sposób? A może czegoś nie chcesz poczuć? Może tam, może chodzi po prostu o to, żebyś zamiast iść do tej cukierni, to żebyś dała sobie, stanęła i dała sobie przestrzeń, żeby naprawdę głęboko poczuć, co jest w tobie żywe. Poczuć to, to, co cię wzywa do tej cukierni. Tak? Jak to brzmi, Aga? <laughs> Aga pisze, jestem już rubensowska pani, kochana. Krągłości są piękne. Natomiast zapraszam cię, żebyś poczuła, poczuła, o czym jest, o czym są te wyprawy, tak naprawdę głęboko, o czym to dla ciebie jest. I czy to przypadkiem nie jest ucieczka przed czuciem czegoś, co jest właśnie w strefie dyskomfortu, tak? W strefie trudu, w strefie nie chcę się z tym spotkać, więc zjem coś. Tak? Mhm. Okej. Wspaniale. Więc, moja droga, podsumowując, mm, czy mój drogi, podsumowując, zapraszam Cię do tego, żebyś zamiast zastanawiać się, czy jesteś na dobrej drodze, zadała sobie pytanie, zadał sobie pytanie, czy ja kroczę w pełni żywa tą drogą, czy ja kroczę w pełni otwarta, jak bardzo jestem zaangażowana w to życie, jak bardzo jestem żywa w tym życiu, czy mogę być bardziej żywa, czy mogę sobie pozwolić na to, żeby być bardziej żywą i pełniej doświadczyć tego momentu. Mhm. Nawet jeżeli on się wiąże z dyskomfortem, tak? Bo to jest właśnie te kobiece ruchy, to kobiece płynięcie miejsca dyskomfortu, w miejsca ogromnej przyjemności, orgazmiczności, miłości i być może znowu dyskomfortu, tak? Płynięcie po obszarach pełni naszego ludzkiego doświadczenia. Mhm. Okej. I moja droga, e, zapraszam Cię bardzo, przy okazji, że już tu jestem, piętnastego dziewiętnastego maja spotykamy się pod Krakowem na warsztatach pracy z energią męską i żeńską, na warsztatach, które nazwałam Pojednanie, czyli, e, praca z wewnętrzną unią energii męskiej i żeńskiej. E, zapraszam Cię bardzo, możesz poczytać więcej o tym warsztacie na mojej stronie. No i, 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 i ciekawa jestem, co, co usłyszałaś w mojej opowieści. Napisz, napisz, podziel się w komentarzach, jak zawsze, jak zawsze zapraszam, żebyś podzieliła się, podzielił się, co usłyszałaś, co zabierasz z mojej opowieści. Być może coś Cię poruszyło, być może to jest jedno słowo, jedno zdanie. Tak?
Może coś, może coś się w tobie obudziło, może miałaś moment aha. Podziel się sobą, dzielmy się sobą, w ten sposób inspirujemy się, w ten sposób możemy się pokazać plemieniu, tak? Tworzymy tutaj plemię, zaplatamy się nawzajem, wspieramy się nawzajem, wy przysyłacie mi pytanie, ja się stawiam nawet w niedzielę wieczorem, tak? Eee, Agnieszka pisze, dziękuję. I zabiera Aga ze sobą. Aga, nie bój się, po prostu idź. Mm, tak, Aga, nie bój się, po prostu idź. Kochana, nie bój się, po prostu idź. To jest po prostu, to życie jest po prostu o doświadczaniu. O doświadczaniu, najzwyczajniej w świecie o doświadczaniu. Pełni, całości. O, i o tym, żeśmy się uczyły być jak najbardziej żywe w tym doświadczeniu. Płyń, nawet jak te kroki są chaotyczne, tak? O mateczko, chaos jest absolutnie częścią życia, tak? Być może chaotyczne kroki, to one, być może one są chaotyczne, dlatego że stąpasz w chaosie, a chaos jest miejscem, z którego wszystko się narodziło, tak, Aga? Chaos jest miejscem, z którego rodzi się nowe życie. Chaos jest początkiem nowego. Także przyjrzyj się temu, o czym jest ten, o czym są te chaotyczne kroki. Być może one są o tym, że jesteś w nowej przestrzeni, w czymś zupełnie nowym i wybierasz z tego chaosu, wybierasz, mm, to chcę, mm, to mi jednak nie smakuje, myślałam, że to będzie fajne, ale rezygnuję z tego, tak? Okej, wspaniale. Bardzo dziękuję, czekam na wasze głosy. No i co? Do zobaczenia w drodze. Pięknej nocy. Pa, pa, pa kochana, pa kochany.
I'm holding these keys in my womb, in my womb, in my womb.